Witam Państwa w salonie Unisono. Dzisiaj chciałam Wam przedstawić torebki, które są hitem w tym sezonie. Najbardziej modnym wzorem w tym sezonie jest torebka patchworkowa, która cechuje się bardzo wzorzystym, kolorowym stylem, który pasuje do wielu kreacji, także na wieczór, na dzień. Ma długi pasek, który może posłużyć jako stylizacja sportowa. Możemy ją przewiesić sobie przez ramię. Ma zamki z tyłu, jest w środku dosyć pojemna, więc nawet mamy, które mają małe dzieci, sobie pomieszczą bardzo dużo potrzebnych rzeczy. Następną torebką, którą chciałam, którą chciałam przedstawić, jest torebka również patchworkowa, która wykonana jest ze skóry, oczywiście wszystkie torebki w naszym salonie są wykonane ze skór naturalnych, które cechują się bardzo dużą trwałością. Jest miła w dotyku, również ma długi pasek. Pasuje dla młodej, tak jak i dla kobiet w każdym wieku. Mamy również w naszym asortymencie torebki srebrne, które pasują do stylizacji eleganckich, jak również do sportowych, na przykład spodnie, które są z obniżonym stanem. Fajnie można je podwinąć nogawki, wtedy są bardziej takie nowoczesne, jak również można odwinąć, wtedy założyć szpilki i jest styl bardziej elegancki, gdzie będzie pasowała torebka, jak również biała koszula ze srebrnym na przykład paskiem. Również w naszym salonie znajdują się najmniejsze torebki, które są bardzo fajne, pasują do wielu stylizacji, jak również eleganckich, do sukienek. Mają długi pasek, zaraz zaprezentuję, z łańcuszkiem. Na imprezę dla młodej osoby, jak również dla kobiety w każdym wieku, na imprezę, na wesele. Wykonane są ze skóry naturalnej. Jeżeli nie znacie Pani marki Unisono, czas nas poznać. Zapraszam serdecznie.